Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Omen, a wy oglądacie kolejny odcinek PaSQDy podglądają. Ja już w nowej stylizacji, bowiem bez wąsisk, yy, tylko została brudka i tu zobaczymy, co z tego nam wyrośnie. Bohaterem dzisiejszej yy, powtórki jest Gothic dwadzieścia cztery, który jak sam już zauważył, był, był u mnie aż dwa razy, ale przy-, przytrafiła mu się fajna bitwa i zapytał, czy pokażę go po raz kolejny. Przyznaję, bitwa ciekawa. A co dopiero zobaczyłem, oglądając tę powtórkę przed chwilą, e, przy okazji Gothic ma w drużynie Creative'a kropka P L z P S Q D, także, także taki lokalny, e, paskudny smaczek, e, mimo że nie wiedziałem o tym wcześniej i, e, na to tak jakby nie patrzyłem pod kątem ty-, brania tej powtórki na kanał, e, to jednak myślę, że też warto pokazać i przy okazji wspomnieć o tym. W każdym razie mapa lotnisko, czołg T pięćdziesiąt cztery E jeden, czyli magazynek dziewiątego tieru amerykański. Losowanie dobre, bowiem, em, zarówno Gothic, jak i Creative w typie sześćdziesiąt jeden są top tierami. Dużo jest tych dziewiątek, ale zwróćcie uwagę, mamy tych dziewiątek więcej i to jest ciekawostka. Mamy aż o dwie dziewiątki więcej, bo mamy Tortoise'a i W T K P Z cztery. Także no, przewaga czołgowa jest spora i to po naszej stronie. E, ale za to mamy na przykład takich graczy jak gracz w Wis, Wisie szóstym, który nie bardzo wie, o co chodzi, tak samo w K W cztery też nie bardzo, no i jeszcze ten Caernarvon też nie bardzo, także jakby się to troszkę wyrównuje. E, co można zrobić magazynkiem? No tutaj oczywiście magazynek medowy, więc wjazd na, na górkę. E, fajne jest to, że mamy te cztery pestki i można przeciwnika, na przykład jeśli uda się go zgąskować, to tak mu te pestki powklejać. Szybki strzał, bardzo ładnie, bez idealnego mierzenia, dobre losowanie, bowiem to działo ma średniego damage'u trzysta dziewięćdziesiąt, wylosowało czterysta dwadzieścia jeden, także ładnie nawet weszło. No i tutaj mamy górkę zdobytą, więc można ostrzeliwać zarówno dół, jak i ten podjazd, czy ten, ten, ten przeciwny T pięć cztery się pokaże. Tak jest, pokazał się. Nie świeci, nie świeci się na razie Gothic, więc dobrze, może poczekać na Kiskutisa, który właśnie w tym momencie wyjeżdża i sprzedaje mu pestkę za trzy cztery cztery, także losowanie słabe teraz już nie weszło, trzeba się chować, bo jest arta na tej mapie i przeładowanie. Jedna pestka została w magazynku, nie ryzykował, y, rozdawania jej. No, w sumie w tej bitwie jeszcze będzie kilka jeszcze dziwniejszych decyzji o przeładowaniu, dlatego Gothic, e, zapytam Cię w pewnym momencie, dlaczego wtedy przeładowałeś, ale na razie to nie o to chodzi. E, tak jak pamiętacie pewnie w poprzedniej, w jednym z poprzednich filmów, e, Foch, e, Artornona, e, tam on jednak te pestki chomikował, tutaj jedną pestkę nie starał się wkleić na siłę, po prostu po trzech strzałach przeładowanie i teraz oczekiwanie na reload już jest i zobaczymy, co teraz się ewentualnie pokaże Czemu będzie można wkleić z pestkę jedną albo dwie. Jest V K ósmego tieru, tam dołem się wlecze T trzydzieści dwa, więc pewnie zaraz się pokaże. Będzie można, jest, zobaczcie, pierwszy strzał bardzo ładnie i już T trzydzieści dwa się chowa, bowiem przestraszył się magazynka i bardzo dobrze, bowiem magazynek pełny, także jeszcze trzy strzały, teraz tutaj wyjeżdża W Z K, zobaczcie, też pokazuje boczek, pierwszy strzał bardzo ładnie, nie wiem dlaczego nieudany, drugi ze zgęszeniem, ale już też z damage'em, dobrze się schował i wykończenie szybko W Z-ki bardzo ładnie. W tym momencie przeładowanie i zobaczcie, co się dzieje, tylko został teraz tutaj nasz, właśnie teraz ginie T trzydzieści cztery, więc trzeba się chować. Niestety tutaj chyba już za głęboko zjechał i chyba mu się nie uda wkulać na górkę, więc zjazd troszkę za szybki, spadek, niestety zerwane gąsienice, sto cztery punkty H P sobie sam sobie zabrał, ale bardzo szybko załoga naprawiła gąski, nie trzeba było się o to martwić. Przeładowanie do jego końca, cztery sekundy, trzy, czy teraz ktoś ewentualnie będzie na tyle nierozsądny i zjedzie na nasz magazynek. Tamten T pięć cztery się jakoś nie wybiera, on jedzie do bazy, a tutaj jest V K i zobaczcie, V-eczka decyduje się na zjazd, bardzo mocny, szybki, trzynaście H P sobie y, sam zbił, ale przy okazji stracił gąski, więc nie mógł się obrócić, więc weszło i drugi frag na koncie Gothica. cztery do czterech, więc ta bitwa na razie jakoś tak w miarę wyrównana. Zobaczcie, oni zdobyli górkę, a my praktycznie ogromną siłą zdobyliśmy ich bazę. Także można powiedzieć, już bitwa przesądzona, nie ma większych szans, żeby oni coś tam zrobili. Na szczęście ładnie udało się zdingować strzał Isa trzeciego. Teraz wyjazd i próba strzału w jego bok. Nie wiem, dlaczego to nie weszło, szczerze mówiąc, to mnie trochę dziwi. I właśnie kolejna decyzja o przeładowaniu, mimo że jeszcze jedna pestka była, e, więc teraz już tylko świeci dla drużyny Gothic tego Isa. Creative w międzyczasie rozbił Lorkę, także ładnie pięć do czterech, ale przeciwnicy się niestety wrócili i zobaczcie, tam mają w bazie S U T trzydzieści dwa, S U sto pięćdziesiąt dwa drugie e, i zaczynają się powoli składać i to jest właśnie tam ten moment, w którym e, to jest tak, że nasi starają się jakoś tam bazę objeżdżać, ale im to nie wychodzi, a za to oni wjechali do naszej bazy i zostało tylko, w-, Tortoise zginął w międzyczasie, przy tym miał tysiąc trzysta H P, E dwadzieścia pięć i przecież jeszcze jest tam T pięć cztery przeciwko Nashornowi i artylerii, e, także też powoli bazę kapują i zobaczcie, co się stało, sześć do ośmiu, e, Is zginął, zginęła też Lorka, został tylko sam Nashorn, ginie również Is szósty, także naprawdę sytuacja bardzo niekomfortowa, tylu naszych podjechało pod przecież kap przeciwnika i nagle się okazuje, że praktycznie nikt tam nie został. Jest E dwadzieścia pięć namierzony, pierwszy strzał bardzo ładnie, przed drugim już nie uciekł, niestety losowanie bardzo słabe, więc trzeba było poświęcić trzeci strzał, ale teraz trzecia pest, czwarta pestka akurat idealnie, tylko trzeba trafić, przymierzyć dokładnie, wcelować. Jest trafienie i ubity bardzo szybko T pięć cztery, także dwaj przeciwnicy szybko skończeni. Trzy fragi Creative, cztery fragi Gothic, jeden frag Is trzeci. Creative już niestety dogorywa. Gothic ładuje, nie może pomóc typowi, T pięć cztery E jeden, dwa szybkie fragi przeciwników i okazuje się, że jest dziewięć do dwunastu. Zostajemy z Carnarvonem i K W cztery i niestety zobaczcie, no to będzie szyb-, szybka akcja. Carnarvon ginie, S T A jeden jest namierzony bardzo ładnie. Pierwszy strzał trafiony, drugi również trafiony i w tym momencie ginie K W cztery i Gothic zostaje sam na sześciu przeciwników. Także już możecie matematykę odpalać, możecie liczyć, jakie medale wiszą w powietrzu. Pięciu przeciwników, pięć fragów i sam na pięciu. Także już ma w tym momencie cztery tysiące sto pięćdziesiąt punktów uszkodzeń, dużo H P, bo oprócz tego niefortunnego zjazdu i zabraniu samemu sobie stu czterech punktów zdrowia, tylko Lorka czterdzieści tego trafiła za dwieście siedemdziesiąt sześć. Poza tym obiło się bez uszkodzeń. Raz się T trzydzieści dwa dingnął, drugi raz I S trzeci bez damage'u, także dobrze zachowane H P przydadzą się na kolejną, na kolejny etap tej gry. dziesięć pestek zwykłych, dziewięć premiowych. Już w tym momencie widząc, że musi się postarać, przeładował Gothic na złoto. Nie może się dzie-, nie może się mylić, szczególnie że ma przed sobą Jagdtigera, twardy czołg oraz I S U oraz S U. Czy jest ktoś tutaj? Nie, tutaj nikogo nie ma. Przeciwnicy ostatnio byli widziani przy swoim kapie, także jest szansa, że jeszcze tam będą, ale warto się wychylić z tej górki i zobaczcie, jest sobie takie I S U, które szybko namierzone, e, ubite z siedemdziesięciu H P i teraz czy kt-, i to jest właśnie ten moment, o którym, e, miałem pytać Gothica, dlaczego teraz przeładowałeś? Stary, no masz trzy pestki, a decydujesz się na reload w takiej sytuacji. No, ciekawe, e, ciekawe rozwiązanie, szczególnie właśnie, że teraz zaświeciłeś się i masz T trzydzieści dwa. Także no i zobaczcie, teraz wojna nerwów, czy przeciwnicy wyjadą. No oni pewnie są przekonani, że Gothic ma pestki, no bo oddał tylko jeden strzał, a pewnie zdążył wcześniej przeładować. Także teraz Gothic troszkę nerwowo, ale mimo wszystko, e, kończy ten reload bez, bez problemu i ma teraz cztery pestki do dyspozycji zamiast trzech. Wyjeżdża też powoli Jagdtiger, znalazł się ten, e, Tedek dziewiątego tieru. Pierwszy strzał udany i teraz zobaczcie, co się dzieje. Jagdtiger odpala, nie trafia. Drugi strzał udany, teraz z kolei T trzydzieści dwa, piękna pestka i kolejny strzał, niestety T trzydzieści dwa ubija nam ła-, kierowcę i rozwala Ammoraka, ale udało się go skończyć. No tutaj mimo wszystko wyszło bardzo dobrze, bo gdyby miał trzy pestki, to by tego, y, T trzydzieści dwa nie rozbił i miałby dwie lufy do, do skończenia, a Jagdtiger bardzo, bardzo nierozsądnie Powinien był spokojnie policzyć, że dwie pestki weszły w niego, dwie pestki weszły w T trzydzieści dwa, więc spokojnie mógłby wyjechać i tutaj jedną pestkę za darmo oddać. A on stoi bez sensu i czeka. Może czeka na przyjazd sojuszników, niemniej Gothic w tym momencie ma już pełny magazynek, cztery pestki do dyspozycji, może przyjąć na, nawet jedną pestkę i tak się właśnie dzieje, przyjął strzał, ale dzięki temu może spokojnie jedną pestkę wkleić w brzuszek i przeładować jeszcze szybki reload i druga pestka jak Tiger skończony. I tutaj kolejny raz przeładowuję, mając dwie pestki, wydaje mi się, że tutaj mógłby się jednak wcześniej upewnić, czy żaden przeciwnik nie wyjeżdża na niego i jedną pestkę bądź dwie mu wkleić. Myślę, że spokojnie by to wystarczyło na to S U, które ostatnio miało pięćset szesnaście punktów H P, więc spokojnie by je w dwóch strzałach rozbił, ale jednak przeładowuje. I teraz gdzie jest S U? Okazuje się, S U jest tam, patrzy na nas, nie mogło pomóc spokojnie jak Tigerowi, ale tego nie zrobiło, więc teraz tylko kwestia wyjechać troszkę inaczej niż S U nas, nas się spodziewa. Dwa fragi do medalu Pula, już jest Radley Walters e, a i specjalista, a Pul wisi w powietrzu łącznie z Kołobanowem. Su nie patrzy w, w naszym kierunku, strzał, bardzo ładne trafienie, e, Arta sypnęła piachem, więc teraz reload na zwykłe pestki i kwestia tylko skończyć artylerię, która coś próbuje zrobić, ale niestety w tym momencie nie miała żadnego przestrzału, nie wyjechać bez sensu, trochę zmylić artę, bo... Pardon. Hmm. Wczesna pora, a się nie wyspałem, sorry.
Five minute warning.
Wyjechać sobie inaczej niż ona nas się spodziewa. E, zjechać powolutku, donikąd nam się nie spieszy, jest jeszcze dużo czasu, prawie pięć minut. Tutaj wrak typa sześćdziesiąt jeden, czyli Creative'a z P S Q D i jest Arta zaskoczona. E, myślała, że my jesteśmy gdzie indziej. Strzał po kadłubie, bardzo ładnie, aż T trzydzieści dwa przyznaje good job, a my przechodzimy do podsumowania. Nie pozostaje mi powiedzieć nic innego niż, że to była naprawdę fajna bitwa. Oczywiście odznaka mistrzowska As Pancerny, medal Pula, medal Kołobanowa, medal dużego kalibru i medal specjalisty. Także naprawdę bardzo cenne, no T dwa, super, super i to, i to jeszcze połączenie Pula z Kołobanowem, fantastyczna sprawa. Zobaczcie, kogo ewentualnie uszkodził, no tylko tego T pięć cztery E jeden miał uszkodzić, udało się, ale go nie ubił, także wszyscy ci, którzy pestkę przyjęli od Gothica, byli przez niego kończeni. Wynik końcowy sześć tysięcy sześćset czterdzieści jeden punktów uszkodzeń, Creative w typie trzy tysiące czterysta trzydzieści jeden i równo tysiąc expa i nasz jeszcze T pięć cztery dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt siedem dostał wsparcie. No, dużo naklepał, siedmiu przeciwników aż uszkodził, a nas, nasz I S szósty dostał kamikadze, także bardzo ładnie, sześćdziesiąt jeden punktów zdrowia, sześćdziesiąt osiem punktów H P zabrał i zrobił jednego fraga, także super. U nich najlepszy gracz jak Tiger trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, I S U również nieźle dwa tysiące osiemset czterdzieści jeden, ich magazynek nasz zrobił sześć tysięcy sześćset, ich zrobił osiemdziesiąt pięć. Także można i tak. dwadzieścia sześć oddanych strzałów, dwadzieścia cztery trafione, dwadzieścia jeden z penetracją, sześć tysięcy sześćset czterdzieści jeden damage'u, siedemset dziesięć punktów uszkodzeń zablokowanych przez pancerz, jedenastu wrogów uszkodzonych, dziesięciu zniszczonych, dwa i pół kilometra przejechane i do tego jeszcze czterdzieści cztery punkty dekapu, sto czterdzieści, prawie pięć tysięcy zarobku dzięki e, aktualnym misjom. E, Po odjęciu e, kosztów amunicji i naprawy pojazdu, niewielkich tych kosztów naprawy pojazdu, wyszło siedemdziesiąt dwa i pół tysiąca na czysto, także naprawdę bardzo ładny wynik, godny e, nie, nie jednej zarabiaczki. tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem bazowego expa, a jeszcze jakaś misja i coś wpadło, także wyszło dwa tysiące pięćset trzydzieści dwa expa razy dwa, więc sumarycznie pięć tysięcy expa. Zobaczcie, jakie ładne cyfry, sto czterdzieści pięć tysięcy oraz pięć tysięcy. To tyle w tej powtórce, bardzo dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę, komentarze, a Gothic czekam na Twoją odpowiedź, dlaczego mając trzy pestki postanowiłeś, żeby ładować. Także to tyle, dzięki, do następnego, cześć!